O tak, to się przyda. Nie chcę zepsuć niespodzianki. Zaraz tam będę, Betty!
Musi pani wyjść!
Łapy przy sobie!
Chcę tylko pomóc!
Zabieraj ode mnie, mówię!
Stop!
Delsin!
Chciałem zyskać nieco czasu. Nie wiedziałem, że ktoś tu jest.
Ty mi to zrobiłeś!
Przewodnik?
O!
Betty, wyjaśnię ci to później, ale teraz musisz stąd uciekać.
Dobra, spadam.
O nie, dopóki tego nie naprawisz!
Większość życia spędziłem w pierdlu. Stamtąd łatwo prysnąć. Tylko trzeba poczekać na złotą okazję. Kiedy mam swoją moc, nie da się mnie powstrzymać. Później dorwali mnie dozowcy. Co? Wsadzili mnie do tego swojego pierdla dla przewodników. Wymyślili sposób, żebyśmy nie korzystali z mocy. Musieli nas karmić, myć, a nawet podcierać tyłki. Nie robi się tak człowiekowi. Nie robi. Była tam taka ruda suka. Lubiła igły i skalpele. Mówiła, że przeprowadza testy. Jak masz czas, uczysz się paru sztuczek. Trzeba być cierpliwym. W końcu popełnią błąd. Jak wszyscy. Musisz słuchać i patrzeć. Trzeba być czujnym. Dlatego jak ta suka wsadziła naszą trójkę do ciężarówki, ja już wiedziałem, że to złota okazja. Widziałem cię. Wszedłeś do mojej głowy.
Ja? Myślałem, że to ty wszedł.
Widziałeś to? Pierdel DOZ! Trafisz tam, jak cię złapią!
Ej, stój, stój, ej, ej, ej! Ja! Ja! Ja!
Ostrzegam cię, młody! Odwal się!
Da, jasne. Nigdzie nie pójdziesz. Dopóki tego nie naprawisz!
Słuchaj, nie wiem, co się stało, ale być może niedługo będziesz musiał uciekać.
Bo co?
Stałeś się przewodnikiem, chłopaku! Bioterrorystą! Witam w świecie ściganych i zaszczutych. Ja stąd spadam. Nie zatrzymasz mnie.
Nigdzie nie pójdziesz, dopóki wszystkiego nie odkręcisz!
Tego się nie da odkręcić!
No to chociaż powiedz mi, jak nad tym panować!
Nie mam czasu! Zaraz tu będzie DOZ, a ona wie, co zamierzam. Ten ogień da nam 2, góra 3 minuty czasu. Muszę stąd spadać. Nie zamierzam wracać do Curdun Cay.
Tak, ale ludzie, którzy tu zaraz wpadną, ścigają ciebie, nie mnie.
Widzieli cię, brachu! Wiedzą, kim jesteś, a ona potrafi wyciągnąć informacje z ludzi. Powodzenia, młody.
Nie ma bata. Nie zamierzam zdychać w przetwórni ryb.
Słuchaj! Nie, wypuść mnie! Daj mi odejść! I zapomnijmy o całej sprawie! Chwila, chwila, zaczekajcie, pogadaj!
O, Henry, Henry. Zawiodłam się na tobie, wiesz?
No, mamy go, tak? <laughs> Wykurzyłem stąd tego przewodnika. Dobra robota, zwłaszcza wy tam.
Bioterrorystę. Henry Daughtry był bioterrorystą. Przewodnik. Tak mówią zdrajcy, którzy z nimi sympatyzują, ale ty nie jesteś zdrajcą. Prawda?
Ja... Nie, nie jestem.
Denerwujesz się.
Nie, skądże?
Z własnego doświadczenia wiem, że ludzie denerwują się z dwóch powodów. Albo są tchórzami, albo coś ukrywają.
Wiesz, denerwuję się przy ładnych dziewczynach.
Byłeś w środku z tym bioterrorystą jakiś czas. Nie podzielił się czymś z tobą? Czy rozmawiał z tobą?
Podzielił?
A może wspominał coś o jakichś, bo ja wiem, spiskach?
Nie, nic takiego nie mówił.
Dobrze. Bardzo dobrze to słyszeć. Widzisz, toczymy zażartą wojnę z bioterrorystami, a moim obowiązkiem jest dopilnować, cokolwiek by się stało, żebyśmy ją wygrali.
Ale trochę to zabawne, bo pani też jest bioterrorystką w sumie. Dobra, dobra, dobra.
Tak, jestem. Ogień trzeba zwalczać ogniem. Widzę, że nie jesteś tchórzem, a to oznacza, że coś przede mną ukrywasz.
Co to ma być? Tak nie można, oszalałaś? Przecież ja mam swoje prawa!
A ja w każdej chwili mogę je zawiesić, jeśli uznam to za stosowne. Na przykład teraz. No to jeszcze raz. Co tam zeszło?
A ja powtórzę. Nic.
To ponoć boli.
Ja chyba wiem, co tam się stało.
Nie, nie! Betty, nie!
I co dalej?
Nie!
Nic. Dobrze. Dopóki nie rozwiąże ci się język. Pogawędzimy sobie z tą panią. Pamiętaj, beton masakruje kruche kości. Jak ona nic nie powie, znajdę kolejną osobę i kolejną, póki nie zaczną gadać. Chcesz mi coś powiedzieć? Czy mam się zająć twoimi przyjaciółmi?
Jestem przewodnikiem.
Co?
Jestem przewodnikiem, okej? Przed chwilą dostałem tę moc od tego faceta.
Aha, dostałeś. Bardzo śmieszne. Delsin! Więc Betty, może ty byś chciała coś dodać? Tak, to ponoć boli.
Betty, co tu się do diabła dzieje? Zamienili długi dom w szpital? Jak długo byłem nieprzytomny?
Nick, stary, co tu się dzieje? O Boże. Jak można było coś takiego zrobić? Ilu osobom wyrządziła krzywdę? I nikt nie potrafił jej powstrzymać? O Boże, Betty!
Delsin, skarbie, obudziłeś się.
To robota Augustine, tak?
Tak, myślisz, żebym cię sprzedała temu babsztylowi? Poza tym reszta plemienia też sobie fundnęła przy kłucie kolan.
Czyli wszyscy są tutaj.
Hej, a komisze chronią swoich. Przecież nikt cię nie wini za to, co się stało.
Ta.
Nie obwiniaj się. Hej, nie wstydź się tego, kim jesteś. Taki los, taki się urodziłeś.
Po prostu teraz jestem jednym z nich.
Nie jesteś jednym z nich. Bezdusznym mordercą, który zabija ludzi dla zabawy. Jesteś dobry chłopak, który potrafi strzelać dymem z palców.
To przez ten dym wpakowaliśmy się w kłopoty.
Hej! Nie idź tą drogą. Jak będziesz tak smęcił, to zaraz zasnę. Muszę odpocząć, żeby wydobrzeć i stanąć na nogi. Mogę trochę odsapnąć, bo nie śpisz. Nie martw się, nic mi nie będzie. Naprawdę. Zobaczysz.
Naprawię to.
O, stary jesteś.
Wow.
O, kurde, bracie, już myślałem, że po tobie.
<laughs> Odrobina betonu? Nie mogła mi zaszkodzić.
Szybka regeneracja to też jedna z twoich nowych mocy. A właśnie, co tam z twoimi rękami? Przeszło ci?
Nie wiem, stary. Zakaz palenia w długim domu, pamiętasz?
Ta.
Nie chcę im utrudniać powrotu do zdrowia.
Zdrowia? <laughs> Nie, Delsin. Nie ma szans. Oni już z tego nie wyjdą. Umierają tam.
Nie wiesz tego.
Nie, ale wiedzą to lekarze, którzy tu byli, jak spałeś. Wiedzą. I mówili, że te odłamki trzeba wyjąć w taki sam sposób, jak je wbito.
Co?
Ta.
Ale to zaczęło się od Augustyn i jej betonowej mocy.
Ta.
Walić to, stary. Musimy jechać do Seattle. Tam ją dorwiemy.
Ej, czekaj. Myślisz, że co, że tak po prostu nakłonisz ją do powrotu? <laughs> Tak, mocno oberwałeś w łeb, ale chyba pamiętasz, jak wyglądało wasze ostatnie spotkanie.
Reggie, to moja wina. I muszę to naprawić.
Nie no, Delsin, dopiero co stanąłeś na nogi. Wiem, że chcesz pomóc, ale lekarze mówią...
Że odłamki można usunąć wyłącznie tą samą mocą, rozumiem. To znaczy, że nie potrzebujemy Augustine. Tylko jej mocy.
Dobra, nie czaję.
Wchłaniam nowe moce jak gąbka, pamiętasz? Skoro mam dym, to i beton ogarnę. Ha?
Dobra, co jeśli to był tylko fart? Ha? Pomyśl, będziesz musiał się przebić przez całą armię dozowców, żeby do niej dotrzeć.
Ta, coś w tym stylu. Pogadamy w furze.
Jakiej furze? Ty nie masz fury! To moja fura, baranie.